Ważne jest, aby pamiętać, że życie to mieszanka doświadczeń, w tym tych trudnych, które w danym momencie nie są przyjemne. Często to właśnie dzięki naszym błędom i wyzwaniom uczymy się najcenniejszych lekcji. Nie oznacza to jednak, że powinniśmy unikać próby bycia pozytywnym, gdy tylko nadarzy się okazja. Nie można wymusić pozytywności w swoim życiu, trzeba ją pielęgnować i zapraszać. Sposób, w jaki myślisz, rzeczy, na których się skupiasz, i twoje działania odgrywają kluczową rolę w kształtowaniu twoich doświadczeń i, co ważniejsze, w interpretacji otaczającego cię świata. Często zastanawiam się, jakie działania i postawy zapraszają pozytywność i radość do naszego życia, a jakie je odpychają. Ciekawe jest to, że unikanie pewnych zachowań może być równie istotne dla przyciągania pozytywności, jak wysiłki mające na celu jej przyjęcie. Oto siedem rzeczy, które należy przestać robić, aby przyciągnąć więcej pozytywności do swojego życia. Po pierwsze, przestań chować urazy. Urazy mogą być głębokim i często niepotrzebnym źródłem bólu. W przeszłości, zanim zyskałem trochę więcej mądrości na ten temat, czasami pozwalałem, aby uraza tkwiła we mnie. Chociaż rzadko okazywałem ją otwarcie, intuicyjnie rozumiejąc, że nie jest korzystna, wciąż wpływała na mnie wewnętrznie. Z czasem zdałem sobie sprawę, że uraza zwykle wynika z braku zrozumienia drugiej osoby. Nie chodzi o to, aby się z nią zgadzać, ale o uznanie, że jej perspektywa jest równie ważna jak moja, co było kluczowe dla rozproszenia uczuć urazy. W gruncie rzeczy uraza polega na obwinianiu kogoś za to, że zachowuje się w określony sposób. cztery O. Które są sprzeczne z twoimi przekonaniami lub pragnieniami, życząc sobie, aby zachowywały się inaczej. Jednak rzeczywistość jest taka, że nie masz kontroli nad działaniami ani myślami innych ludzi. Próbując unieść ciężar takiej kontroli, przyjmujesz na siebie ogromny i niepotrzebny ciężar. Przyjęcie różnorodności myśli i zachowań, zaakceptowanie, że ludzie mają różne punkty widzenia i wybranie dalszej drogi, czy to poprzez zmianę własnego nastawienia, czy fizyczne oddalenie się, jeśli to konieczne, jest znacznie zdrowszym podejściem do radzenia sobie z urazą. Ta akceptacja pozwala uwolnić się od negatywnych uczuć i sprzyja bardziej pokojowemu współistnieniu z różnorodnością osobowości i perspektyw w twoim życiu. Kolejną rzeczą, której należy unikać, jest nadmierne narzekanie. Zdałem sobie sprawę, że narzekanie, choć może początkowo wydawać się ulgą, w rzeczywistości pochłania dużo energii. Jest krótka chwila ulgi, kiedy zaczynasz wyrażać swoje skargi, ale ciągłe skupianie się na negatywnych kwestiach tylko wzmacnia moje niezadowolenie i dyskomfort, jaki to powoduje. To z kolei może znacznie obniżyć wszelkie poczucie satysfakcji lub dobrego samopoczucia. Dlatego unikanie nawyku narzekania może pomóc w utrzymaniu bardziej pozytywnego nastawienia i zachowaniu energii na bardziej produktywne i przyjemne działania.
Ta akceptacja pozwala uwolnić się od negatywnych uczuć i sprzyja bardziej pokojowemu współistnieniu z różnorodnością osobowości i perspektyw w Twoim życiu. Po drugie, przestań nadmiernie narzekać. Zdałem sobie sprawę, że narzekanie, choć może początkowo wydawać się ulgą, w rzeczywistości pochłania dużo energii. Jest krótka chwila ulgi, kiedy zaczynasz wyrażać swoje skargi, ale ciągłe skupianie się na negatywnych kwestiach tylko wzmacnia moje niezadowolenie i dyskomfort, jaki to powoduje. To z kolei może znacznie obniżyć wszelkie poczucie satysfakcji lub dobrego samopoczucia. Dlatego unikanie nawyku narzekania może pomóc w utrzymaniu bardziej pozytywnego nastawienia i zachowaniu energii na bardziej produktywne i przyjemne działania. Ponadto, bycie osobą, która słucha skarg innych, może być dość wyczerpujące, nawet jeśli skarga nie dotyczy bezpośrednio mnie. To prawda, że na początku, gdy znajdziesz wspólny grunt z narzekającym, może ci to nie przeszkadzać. Jednak w miarę upływu czasu, nieustanne skupianie się na negatywach staje się nieprzyjemne i może zacząć wyczerpywać twoje własne rezerwy energii. Zdaję sobie z tego sprawę i dlatego świadomie staram się ograniczać własne narzekania. Nie chcę być powodem, dla którego czyjś nastrój się pogarsza, ani nie chcę obniżać własnego samopoczucia. Dlatego staram się, aby moje skargi były krótkie i koncentruję się na pozytywnym postępie, zamiast tkwić w negatywach. Kolejną ważną kwestią jest zaprzestanie życia bez wyraźnej intencji. Ustalanie jasnych zamiarów jest podobne do wiedzy, dlaczego gotujesz wodę, kiedy wstawiasz czajnik, masz na myśli konkretny rezultat, taki jak przygotowanie gorącego napoju. Jednak kiedy chodzi o naszą mentalność i podejście do różnych działań lub rozmów, nie zawsze jest to takie proste. Był czas, kiedy nie zastanawiałem się zbytnio nad tym, co chciałem osiągnąć w tych obszarach. Niezależnie od tego, czy chodziło o sensowne wypełnienie czasu, czy prowadzenie trudnych rozmów, wszystko zaczęło się układać, gdy zacząłem ustalać jasne intencje przed podjęciem działania. Może to wydawać się oczywiste, ale osiąganie korzystnych wyników w czymkolwiek staje się znacznie trudniejsze bez wyraźnego celu. Ten brak jasności nie jest rzadkością. Wielu z nas przechodzi przez codzienne rutyny lub angażuje się w rozmowy, nie myśląc naprawdę o tym, co chcemy osiągnąć. cztery O. Zrozumienie, co chcemy osiągnąć poprzez nasze działania, jest kluczowe. Możemy mieć mglistą ideę naszych potrzeb, ale bez konkretnych celów łatwo jest się zgubić. Odkryłem, że bycie świadomym pożądanych wyników, zwłaszcza w komunikacji, sprawia, że interakcje są znacznie bardziej efektywne. Trudno jest być zrozumianym przez innych, jeśli sam nie masz jasności co do tego, co próbujesz przekazać. Zanim rozpocznę jakiekolwiek zadanie, czy to czytanie, wykonanie telefonu czy planowanie wieczoru, poświęcam chwilę na zastanowienie się, co chcę osiągnąć. Ta praktyka pomaga dostosować moje działania do moich celów, co ułatwia osiąganie pożądanych rezultatów. Kolejną ważną kwestią jest zaprzestanie noszenia ciężaru urazy.
Przebaczenie i wina są ze sobą ściśle powiązane, a droga do przebaczenia często zaczyna się od decyzji, by nie obwiniać innych za nasze problemy. Nie oznacza to ignorowania odpowiedzialności ludzi za ich działania, ale zrozumienie skomplikowanej sieci okoliczności, które kształtują te zachowania. Zachowanie każdego człowieka jest wpływane przez mnóstwo czynników, takich jak wychowanie, przeszłe traumy czy nawet predyspozycje genetyczne. Pamiętanie o tych aspektach może pomóc złagodzić uczucia goryczy i urazy. Jeśli złość już się zakorzeniła, przebaczenie staje się kluczowe, niekoniecznie dla dobra osoby, która cię skrzywdziła, ale dla twojego własnego spokoju ducha. Utrzymywanie złości i urazy może zaszkodzić twojemu zdrowiu psychicznemu, zakłócić sen i przekształcić twój umysł w więzienie negatywnych wspomnień. W wielu przypadkach ból, który nosimy, wpływa na nas głębiej niż na osobę, na którą jesteśmy źli. Wybierając przebaczenie, zasadniczo uwalniasz się od tego ciężaru. Wybranie uwolnienia się od tego cyklu bólu pozwala na uzdrowienie i osobisty rozwój. Po piąte, przestań sabotować siebie negatywnym paliwem. Kilka lat temu podjąłem świadomą decyzję, aby regularnie nie śledzić wiadomości, chyba że dzieje się coś znaczącego. Na ogół trzymam się od nich z daleka. Ta sama zasada dotyczy filmów, które oglądam. Jeśli zaczynam oglądać film i szybko zauważam, że nie jest inspirujący, budujący ani intelektualnie stymulujący, nie waham się go wyłączyć i zamiast tego sięgnąć po dobrą książkę. W dzisiejszym świecie jesteśmy nieustannie bombardowani mediami, jednak mamy moc wyboru, co konsumujemy, szukając treści, które ożywiają nasze umysły. To nie oznacza, że powinniśmy narażać się tylko na skrajnie pozytywne lub wesołe informacje. Zdaję sobie sprawę, że niektóre filmy, mimo swoich trudnych tematów, mogą oferować głębokie lekcje i nie unikam ich całkowicie. Jest również wartość w byciu na bieżąco z wydarzeniami na świecie, dlatego oglądam wiadomości, aby uzyskać niezbędne informacje. Oto przepis na poprawę jakości życia numer siedem. Przestań spędzać czas z negatywnymi ludźmi. Czasami znajdujemy się w sytuacjach, gdzie otaczają nas osoby, które promieniują negatywnością, czy to przez ciągłe narzekanie, pesymistyczne podejście, czy ogólne poczucie niezadowolenia. Chociaż możemy sądzić, że jesteśmy odporne na ich wpływ, negatywność może nas zaskakująco mocno dotknąć. Nawet jeśli uważamy, że jesteśmy od tego izolowani, przebywanie w towarzystwie osób często nieszczęśliwych, zdenerwowanych lub pełnych strachu może wpłynąć na nasze samopoczucie i zwiększyć poziom stresu. Naturalne jest, że każdy przechodzi przez trudne chwile i potrzebuje wsparcia lub kogoś, kto wysłucha w trudnych momentach. Zazwyczaj radzimy sobie z tymi emocjami i wracamy do bardziej pozytywnego stanu umysłu.
Jednak są tacy, którzy wydają się być permanentnie pogrążeni w negatywnym nastroju. To ciągłe przepełnienie smutku może być zaraźliwe, obniżając nasze morale i zwiększając poziom stresu, nawet jeśli nie zmienia nas fundamentalnie w pesymistów. Kiedy znajduję się w otoczeniu pesymistycznych osób, których nie mogę uniknąć, staram się oddalić od ich negatywności. To nie dotyczy przyjaciół, którzy naprawdę przeżywają trudności i potrzebują wsparcia, to zupełnie inna sytuacja. Jednak w przypadku tych, dla których negatywność stała się domyślnym trybem komunikacji, albo dystansuje się psychicznie, staram się zmienić temat rozmowy na bardziej pozytywny, albo znajduję pretekst do wyjścia z sytuacji. Ten sposób pomaga chronić moje dobre samopoczucie, zapewniając, że mogę zachować pozytywny nastrój i spokój umysłu. Oto zrewidowana wersja w języku polskim. Aktualizacje są istotne, ale kluczowe jest znalezienie równowagi między pozostawaniem na bieżąco a unikaniem zalewu negatywnych informacji. Ważne jest świadome podejście do informacji, które przyjmujemy. Wierzę w świadome wybieranie treści, które wzbogacają moje zrozumienie i dobre samopoczucie, zamiast je wyczerpywać. Istotne jest unikanie środowiska, które zakłóca harmonię. Bez względu na to, czy w domu, czy w pewnym stopniu w miejscu pracy, przestrzenie, w których przebywamy, mają głęboki wpływ na nasze samopoczucie i ogólne dobre samopoczucie. Gdy znajdujemy się w otoczeniu, które wydaje się chaotyczne lub niewygodne, ważne jest pamiętanie, że możemy je przekształcić w miejsca spokoju i zadowolenia. Tworzenie harmonijnego środowiska może wymagać kreatywności, zwłaszcza gdy mamy do czynienia z ograniczeniami takimi jak przestrzeń czy budżet. Twój dom powinien być miejscem, w którym możesz się zregenerować i poczuć spokój. Rozważ wprowadzenie elementów sprzyjających spokojowi, takich jak rośliny, łagodne kolory i wygodne meble. Zwróć uwagę na oświetlenie i przepływ powietrza, ponieważ mają one znaczący wpływ na energię przestrzeni. Poprzez zajęcie się aspektami środowiska, które nie odpowiadają Twoim potrzebom spokoju i komfortu, możesz stworzyć przestrzenie, które nie tylko spełniają Twoje podstawowe potrzeby, ale także podnoszą na duchu. Bez względu na to, czy dokonujesz drobnych zmian, czy przeprowadzasz bardziej znaczące zmiany, celem jest wypełnienie otoczenia światłem, ciepłem i elementami, które wywołują pozytywne uczucie. Podejmowanie pozytywnego podejścia nie oznacza oczekiwania, że życie będzie wiecznym pochodem szczęścia i łatwości. Prawdziwy rozwój i nauka pochodzą z radzenia sobie z życiowymi wyzwaniami. Jednak rozwijanie cech takich jak współczucie, zrozumienie i radość nie tylko wzbogaca nasze własne życie, ale także sprawia, że świat wokół nas staje się trochę jaśniejszy. Świadomość naszych skłonności do obwiniania i trzymania urazy oraz wybór przebaczenia zamiast tego pozwala na przyciągnięcie do naszego życia bardziej pozytywnego i współczującego nurtu. Mam nadzieję, że dzięki temu dowiedziałeś się czegoś wartościowego. Jeśli spodobał Ci się ten film, rozważ udostępnienie, polubienie i skomentowanie. Twoje wsparcie dla mnie znaczy wiele. Jak zawsze życzę Ci pięknego dnia.